Dzień dobry kochani, dzisiaj jedenastego stycznia, czyli ten dzień, ten dzień, w którym spotykamy się w Warszawie pod Sejmem po to, by zaprotestować przeciwko bezprawiu, przeciwko oszustwu, przeciwko kłamstwu i wszystkiemu temu złemu, co się dzieje w naszej polskiej polityce i przestrzeni publicznej, odkąd rządy w kraju przejęła koalicja Tuska i Hołowni. Widzimy się oczywiście o godzinie szesnastej. Mobilizacja pomimo tej nie do końca sprzyjającej pogody jest bardzo duża. Wiem, że tysiące ludzi dzisiaj zmierza do stolicy. Wiele osób również spod Warszawy będzie również z nami, przyjeżdża na własną rękę po to, żeby zaprotestować przeciwko bezprawiu i temu złu, które się dzieje w Polsce. Ale proszę Państwa, kolejne oszustwo, bo przed piętnastego października obiecywano Polskę uśmiechniętą, otwartą, władzę gotową do dialogu. I proszę, i oto dzisiaj budzimy się i przed polskim parlamentem takie oto obrazki za moimi plecami. Wróciły barierki, wróciły barierki. Hołownia przestraszył się głosu społeczeństwa, przełożył posiedzenie polskiego parlamentu na przyszły tydzień. Nie ma go dzisiaj w Sejmie i pewnie nie będzie. Zachowuje się jak tchórz. Barierki wróciły. Nie pozwólmy, aby ta Polska nasza kochana wyglądała tak, jak wygląda teraz. Bądźmy dzisiaj wszyscy razem pod polskim Sejmem o godzinie szesnastej. Do zobaczenia.